Okej, widzowie, sorki. Bo nagrywałem drugi odcinek i mi się wywalił telefon. I mi się rozwaliło i nie mogę teraz tego wpuścić na YouTube'a. Więc... Yy, opowiem wam, co się działo. Graliśmy sobie, rob- zrobiłem jakąś głupią mapę. To właśnie tu widzicie. Taką głupią mapę. Teraz jesteśmy jako Luigi. Nie, Toad. O, nie, nie, przestawiałem po prostu kamerę. Takie bu do mnie idzie. Busy do mnie idą. Czekajcie, dało się na nie skinować? Shit. Oh, Jesus gracious. Okay. I do it. And made Super Mario World, ale go usuniemy. Weźmy jako Hammer. Ja lubię bardzo Hammera. Nie wiem dlaczego, ale go bardzo uwielbiam. Nie bus. Ciekawe, czy można zabijać busy tymi hammerami. Bo jak słońce się da, to busy też się da. Wiem, że zabiłem tego, tego. Ha! Stań go, bitch! I stań go. O nie. No. Okej, teraz spaliłem. I będę mógł przejść. Oh, fuck. Oh no. Oh no. Come here. Come here. I'm waiting. Sobie robię takiego parkura. Kurwa. Dobra, jest szans. No. Kto rozwala... Kto rozwala mu... Z mi, kto rozwala młotkiem te? Jak to? Fireball. Dobra. Ui.
Okej. Że postawimy tutaj jednego, żeby był jeden. Dzięki! Gdzie jesteś? Pokaż mi się. Dał mi pars. Wiem, to musi być większa. O wiele większa, żeby nie mógł doskoczyć. On, i jak on będzie szutował. Szutnij tu. O, thank you. Pobawiłbym się tym, tylko o ich trzeba wyeliminować. I T T, żeby mógł spokojnie ten i A, bo no tak, bo ja go zabiłem. O no. He. You lose. And she spawned me Gooba. And missed. Don't miss. Please. Come on. Come on. Yeah. Goalie! Niszcz mi tego boksa jak najszybciej. I pod sobą gubę. Dobra, teraz pod sobą... Pieniądze! Nie! Come on! Come on! Dobra, teraz będę strzelać i zespełniłem gubę. Hajs! Yeah. Damn so... Kaka tyk.
Here we go. And she spawned me this guy. You wanna be here? <laughs> No, Guba, please. Kolejny Guba. X D. Jak on mi się teraz był przed nosem. Another heist. Another Guba! Kolejny Guba, kurczę. Jak będzie kolejny... <laughs> Kolejny, tylko w innym stylu. O nie. O nie, nie jestem bezpieczny. Dobra, teraz strzel turururu sześćdziesiąt cztery. I kolejny Guba. O nie. O! Phew. O no. Another Guba! Come on.
Here we go.
Come on. What the fuck?
Here we go.
Ah, power up. Heh, hajs, dzięki. No, nie trafiłem. Kiedy? Teraz jestem w teamie tamtego gostka. Ach, mist. Shit. Come on. Stupid. <sighs> Widzowie, jak chcecie kontynuować, strzelcie lajka. A ja spawnuję tu milion busów. Bum, bu, kolejny bu, kolejny bu. I spawnię tu bomby, bomby. Ciężka sprawa, ale do ogarnięcia. Y. Y.
Yeah, so close. Come on! Come on! Wiem. Ich usunę, to usunę, to usunę, to usunę. Będę jak to się łapało. Będę to niszczył. No. Come on. Come on! Come on, jak oni? No, don't beat the level. Okay. Oh, come on. These guys can't beat the level. Czyli inaczej ci ludzie nie mogą przejść gry. I więcej ich muszę pospawnować. Tylko jeden musi... Każdy musi być od siebie odznaczony. Mogą być tu i? Nie, nie mogą. Myślałem. Come on! Come on! Come on! Dobra, muszą być odznaczeni. Tu, tu, tu. Nie, jeszcze raz. Tu jeden, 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 tu jeden. Oznaczony, oznaczony. Dobra, we do it. Będę musiał tu doskoczyć, tu, tu, iść tędy i beat the level. O mój Boże.
Get him, boys! Let's go, boys! Okay. Okay. Tego rozwalę. And you. You must be this final guy. Come on! Dobra, let's go. Let's go, Luigi. Chce, jak chcecie part trzy, to zapraszam na kanał. I długo będzie. A ja was... A ja kończę ten film. Cześć. Kurde.